Oba elementy, zarówno mapka, jak i kropa, są gotowe. Czyli otwieram oba w programie Shotcut. Na mapce otwórz za pomocą Shotcut Video Editor. Przeciągam na oś czasu. Na playliście powinna mapka się znajdować. Otwieram nowy, inny plik, mianowicie kropę, daję dwuklik, czyli tu plus powinna być kropa również. Dla kropy przewiduję nową ścieżkę, czyli akcja ścieżek, dodaj ścieżkę wideo. I na tej górnej ścieżce powinna znaleźć się kropa. Już jest, <laughs> nawet na przezroczystym tle. Kropa tylko jest za duża. Czyli klikam na kropce, o tu w czerwonej obwódce i stosuję filtr znany, oto plus, rozmiar, pozycja i obrót. Pierwsza rzecz to kropa czerwona musi być wymiarów, które mogę zaakceptować. O, może tak. Jesteśmy w Warszawie. Będą potrzebne klatki kluczowe, jako że położenie, pozycja tego obrazu będzie się zmieniać w czasie. Czyli w klatkach kluczowych w tym miejscu użyj klatki kluczowej dla tego parametru. W tym przypadku dla trzech parametrów: pozycja, rozmiar i przybliżenie. One tutaj są z sobą sprzężone. Klik. Trochę rozciągnę, będzie lepiej widać. W położeniu startowym kropka jest w Warszawie, czyli tu dodaj klatkę kluczową w miejscu suwaka. Pierwszy etap trasy Warszawa-Kraków biegnie do Radomia. To jest tak więcej niż chyba niż 1/3 drogi. Spróbujmy w tym miejscu uzgodnić, że kropa powinna być w Radomiu. O, tak. I zatwierdzam. Dodaj klatkę kluczową w miejscu suwaka. Trochę mniej czasu na osi powinno zabrać nam przejście aż do Kielc, czyli w tym miejscu powinna być kropa w Kielcach. Akceptuję. Natomiast, o może po takim czasie, długość tych odcinków powinna być proporcjonalna do odległości w kilometrach.
Jesteśmy w Krakowie. Zatwierdzam. I na końcu tej akcji też powinna być klatka kluczowa. Zatwierdzam Kraków. Przechodzę na oś czasu, idę na początek i spróbuję. <laughs> Udało się. Zapisuję projekt w tym samym folderze, w którym mam dwa pliki źródłowe.